Cześć, tu Aqua Campos. Dzisiaj jesteśmy w specjalnym miejscu. Zaczynamy nowy cykl. Nie będziemy opowiadać dzisiaj o zbiornikach, które posiadam. Będziemy raczej się skupiać na różnych miejscach w Europie, gdzie możemy inspirować się, czerpać inspiracje do naszych zbiorników. Dzisiaj jesteśmy w Parku Narodowym w Albanii, gdzie tutaj jest wspaniały cud natury, Blue Eye, czyli tak zwane niebieskie oczy. Tutaj widzimy wybijające z wnętrza ziemi źródło, dające początek tej rzece. Widzimy wspaniałe kolory, dno jest piaszczyste, obok mamy kamienie. Wzdłuż rzeki jest przepiękna, cudowna zieleń. Widzimy konary drzew wychodzące z nad tafli wody, wokół też piękne drzewa i jesteśmy tu po to, żeby też szukać dla nas inspiracji, szukać fajnych miejsc w Europie, ale i na świecie, które mogą stanowić dla nas taki wzór do tworzenia naszych własnych, indywidualnych aranżacji naszych zbiorników. I tutaj mamy właśnie w tym miejscu wspaniałe połączenie podłoża piaszczystego, podłoża kamienistego i cudowną, krystaliczną wodę. Grę kolorów, jest turkus, jest piękna zieleń. Tam po prawej stronie widzimy właśnie na dole cały dywan zielony, który też możemy zastosować w naszych rozwiązaniach. Tutaj na wprost jest taka roślina, nie wiem, piszcie w komentarzach, czy to jest to, co myślę, ale wydaje się, że wygląda jak barszcz Sosnowskiego, czyli bardzo niebezpieczna roślina, ale tutaj może to nie jest to, chociaż wygląda bardzo podobnie. Także jest to naprawdę magiczne miejsce. W tle widać przepiękne, wysokie góry, wokół bujną roślinność. Przypomina to troszkę dżunglę, a jesteśmy na południu Europy, więc też chciałbym Was zachęcić do, jeżeli jesteście w podróży, jesteście na wakacjach, to też właśnie udajcie się w kierunku rzek, jezior, nagrywajcie różne zbiorniki, szukajcie inspiracji do tworzenia własnych rozwiązań, własnych aranżacji, ale też, żeby czerpać z natury. To, co natura stworzyła, jest najładniejsze, najpiękniejsze, niczego lepszego wymyślić nie można. Też właśnie szukajmy odnosi-, od-, o-, odniesień do natury, a wyposażajmy już je i, i obsadę już kreujmy według własnego uznania. Taki też jest cel tej, tej naszej serii teraz, tych, tych vlogów właśnie, żeby pokazywać Wam fajne miejsca i też różne możliwości aranżacji, szukania inspiracji. Jesteśmy tutaj przy samym źródle, które wybija z wnętrza ziemi. Przed chwileczką doczytałem, że temperatura tej wody to dziesięć stopni Celsjusza. Na filmach na YouTube możecie też zobaczyć niektórych śmiałków, którzy skakali do tej zimnej wody. Gdzieś też pojawiło się w informacjach, że Prędkość tej wody to jest siedem i pół metra na sekundę, więc nurt bardzo jest silny tutaj. Dlatego pewnie też jest problem, żeby zanurkować w głąb tego źródła i zmierzyć, jaka jest faktycznie głębokość. Ale naprawdę robi to ogromne, kolosalne wrażenie. Tam widać tutaj z boku, że są jakieś takie ciemne połacie. To może jakaś tam roślinność albo też jakieś skały w tym kolorze, a środek centralnie jest jasny, piaszczysty. Coś podobnego jak u nas właśnie takie ścieżki, jak tworzymy w zbiornikach, gdzie po bokach mamy wyrastające do góry skały, a w środku piaszczyste szlaki. Tutaj obok piękne rośliny, więc też jest masa inspiracji tutaj do, do wykorzystania. Tutaj na wprost piękna, piękna zieleń, piękny widok, drzewa obrośnięte. Jesteśmy w kolejnym miejscu, blisko źródła i tutaj widzimy piękny wystający korzeń, który wychodzi nad taflę wody. W pierwszym planie jest piękna roślinność, bardzo gęsta, o intensywnej zieleni. Czy to widać, to są rośliny wodne. To nie jest, nie wynika tutaj, nie są to rośliny z tego powodu, że podniósł się poziom wody i zalało istniejące tutaj na obrzeżach, tylko to są typowo właśnie rośliny wodne. Tutaj jak popatrzymy troszkę w górę tej płynącego źródła, tej rzeki, to ten kolor jest taki bardziej jasny, ale to wynika z tego, że tu jest taka gra świateł. Tutaj w cieniu kolor jest ciemniejszy, intensywniejszy. Właśnie widać tutaj piękne też rośliny z, rosnące nad wodą, piękne kolorystyce, taki fiolet piękny, korzeń dotykający tafli wody, także tutaj jest takie pewne, pewien zakole, meander, więc też fajnie to wygląda. I tam widać pień drzewa, który jest wspaniale obrośnięty, więc tutaj możemy też taką aranżację wykonać właśnie w naszym zbiorniku, gdzie możemy na przykład mchem jawajskim obłożyć jakiś korzeń i ten uzyskamy podobny efekt. Także tutaj mamy mnóstwo inspiracji, naprawdę jest to piękne, magiczne miejsce i polecam go nie tylko dlatego, żeby szukać inspiracji dla naszych potrzeb, dla naszej potrzeb naszej akwarystyki, ale też żeby przyjechać, zobaczyć wspaniałe miejsce w Europie, w Albanii, rzadko odwiedzane przez turystów, żeby po prostu poczuć piękno natury. Piękny tutaj widzimy turkusowy kolor wody i tu chciałbym zwrócić uwagę, że w tym miejscu, wiadomo, tutaj jest blisko źródło, więc tutaj jeszcze nie widać żadnych ryb. Później ewentualnie w opisie podamy, czy występują tutaj jakieś, jakieś ryby w tym miejscu akurat blisko źródła, ale tutaj to miejsce pokazuje nam, jakich możemy inspiracji szukać właśnie do aranżacji naszych zbiorników.
Widać tutaj wystające korzenie, jest tutaj na podłożu pełno roślinności, tutaj mamy rzęsę wodną, tam są kamyki, no i ta piękna, krystalicznie czysta woda odbijająca się w kolorze turkusu. Środkiem jest piasek, być może są to jakieś wapienie, przez co uzyskujemy takie wspaniałe kolory, więc tutaj też moim celem jest pokazanie Wam, że z każdego miejsca, z każdego miejsca, gdzie jest woda, gdzie są rzeki, jeziora, yy, możemy szukać inspiracji do tworzenia, do kreowania wyglądu naszych zbiorników i taki też jest tutaj cel tego przyjazdu, żeby pokazać Wam, jakie są możliwości, jak możemy też grać kolorami, jak możemy aranżować podłoże, czyli piaszczysto, kamieniste, z taką gęstą obsadą. Tutaj jak widzimy roślinną, to są takie rośliny widać, które występują tutaj na, na powierzchni, jak również przy wyższym poziomie wody one są zalewane i dalej, dalej te rośliny tutaj funkcjonują. Także jest tutaj mnóstwo korzeni różnych e, wystających z wody. E, no ale przede wszystkim jest rwąca, rwący nurt, no i, no i woda, woda krystaliczna. Także będę teraz się starał pokazywać Wam różne ciekawe miejsca, niekoniecznie opisywać, jakie występują tam ryby, jakie rośliny, ale chodzi też o to, żeby szukać inspiracji, szukać koncepcji, tworzyć takie biotopy, które będą odzwierciedlały różne miejsca w Europie, a może i na świecie. I wtedy później można już tą obsadę dowolną, czy, czy robimy akwaria biotopowe, czy akwaria mieszane, ale możemy zawsze czerpać różne inspiracje i to też powinno być celem naszych wyjazdów. Jeżeli jesteśmy akwarystami, miłośnikami ryb, to szukajmy w różnych miejscach, zakątkach świata właśnie takich pomysłów, inspiracji, żeby te nasze zbiorniki były ciekawe, ale też odzwierciedlały miejsca w naturze. Także to jest taki cel też, który chciałem Wam tutaj w tym miejscu pokazać. Także pozdrawiam Was serdecznie. Aqua Campos, na razie, cześć.